E A Games.
Halo miśki! Zapnijcie pasy, bo to nie czas na grymasy. Chociaż mamy ciężkie czasy, to z każdego streama, a wleci trochę kasy. Więc nie czekaj, teraz twoja kolej. Puszczaj play, bo startuje Smartosz Boleń.
No cześć.
Booth. Booth, I...
No, a czemu ja go mam puszczać? Przytul się, czemu go puszczać masz? Ja bym nie puszczał psa. Nie wiem, czy jesteśmy daleko, czy nie.
I'm okay. Yeah. I'm okay.
Dziwne. Dziwne to jest. Damy mu smaczka, by jakby pomógł nam przeżyć. Masz.
Good boy!
Ciekawe, co, co, po co są te smaczki? Okej. Dziwne to jest. Deska snowboardowa? Nie, no znowu te bagdadzkie znaki. Co żeś przyniósł? O, dzięki.
Creepy.
Przemysław! <laughs> Przemka już straciliśmy. Super. Kajmy są.
We need to find another way.
Okej, tam są potwory. Fajne to było do momentu, kiedy te schizy były taką mniejszością. Były w mniejszości, a teraz to już w ogóle nie wiadomo, gdzie jesteśmy, co się dzieje.
Wait. Is that a railroad track? Let's see where it leads.
Za dużo, za mało jest wytłumaczenia, zdaje się, teraz na tym etapie. Sawmill Camp A. Oho, mamy zasięg. To może zadzwońmy do kogoś, co? Alon. Kim jest Alon?
Balon. Na kurwa i balon.
Może do lekarza zadzwonimy, bo się dzieje z nami źle. To nie odbieraj, k***a. A ty, baba?
Hey, Jess.
Cześć, Jess. No nie do końca. <laughs> Tak sobie.
Yeah.
No, dzwonię z lasu, wiesz? Dobra, muszę kończyć, bo znalazłem nieśmiertelnik. No mówiłem, o głupio, mogliśmy do niej nie dzwonić. O, pies przyszedł. No właśnie nie bardzo mogę come home, bo ja nie wiem gdzie, bo się zgubiłem. Mogę zadzwonić później. <laughs> Jakie głupie. Dobra, spier... już. Bezczelna lapucera. Wredne babsko.
How the hell did they get here?
Katolik.
Czy ty katolik, czy chujem jesteś?
A ty katolik czy chuj jesteś?
Bo nam chujów nie potrzeba.
Ja do lekarza wolałem zadzwonić, nie do ciebie, ty głupia szmaciuro. Ashley! O, może baba jakaś druga. Halo, Ashley.
Halo! Cześć, Gabryska!
Nie chcę ze mną gadać. Lekarz? <laughs> Lekarz się przyda. Panie doktorze.
Tak. No, niedobrze. Pani ma chorą prostatę.
A to spier... wszyscy. Chodź pies, idziemy. Ty jesteś mój jedyny przyjaciel.
Stick close to me.
Czym się blisko i ruszamy, mordo. No i tu wszędzie mogę se sk- Kurwa. Teraz mi będzie spamowała wariatka. Nie. Wiadomość głosowa, co?
Zaś jakaś wariant. Pewnie żona detektywa. Kur... no leżał rozwalony, co ja ci poradzę, tak? Ja mam wrażenie, że ja albo coś przeskakuję i za szybko przechodzę, albo nie wiem. Tak samo tamten kod do tego miejsca. Byłem przekonany, że jeszcze tam wrócimy, a tu się okazuje, że nie wrócimy. Tu są te tory. Myśmy odkryli, chyba że teraz przejdziemy na drugą stronę tych torów, bo wcześniej mieliśmy te tory jakby rozwalone, ten most cały. I, I don't understand this, Casper. Jeszcze Baltazar i wszyscy będą w komplecie. No to są te tory na bank. Światełko. Fajno. Teraz powinno mnie przejechać na przykład. Ale by był plot twist, jakby leciał, jechał pociąg. Co tu jest napisane? Że nie wolno rowerem. No, no, no. No i my tu przecież ten, jakby stamtąd żeśmy wyszli i widzieli tę końcówkę. Ty, jest tam jakaś ciuchcia. A drezyna? To jeszcze lepiej. Muszę sobie o tej grze poczytać, bo jest niezwykle interesująca, powiem wam. A, i w ten sposób przejedziemy, tak?
Jump on.
Jesteś czy nie? Jesteś, dobra. To jedziemy. Forward, backward. No co ty nie powiesz? <laughs>
A gdzie ma jechać? W bok!
Okej, jedziemy. Start. Co? A teraz jest start. A to jest hamulec, rozumiem. A sprawdźmy, czy działa. Działa. Fajne jest to, jak tutaj się ten cały krajobraz zmienia. Tutaj wcześniej tak było, tu jest teraz coś innego. Stop! Tego tu nie było. A tu jest zakrętas, co? Aha! Do tyłu musimy wycofać. Uważaj, bo będę do tyłu jechał, pies. No i co teraz? Jedzie. Dobra. Tak, na, na myślenie.
Ciąg za wajchę krąg!
Dobrze, ale co tam jest? Sprawdźmy to.
Locked.
Idź tam. No.
Okay, seek.
No szukaj, tam możesz wejść. Tu jest to, co nam pewnie sprawi, że będziemy mogli się przedostać obok tego drzewa, które nam tu zasłania. No, rozumiem, że tu jest kanto, ale...
All right, here we go. Now, uh, it's pretty basic, actually. First, uh, you need to ignite it, like, like this.
A i teraz pewnie trzeba zostawić, żeby było ciepło.
Now the donkey will begin to pull, okay? So pay attention to the pressure. You need to keep the needle in the green zone by turning this valve right here. Now, once you're done, put the fire out, pipes.
Oho.
No i to jest zajebiste, że pewnie kilka rzeczy będziemy mogli zrobić yy, yy, w ten sposób. To mi się strasznie podoba. Bardzo mi się to podoba. To jest szopa z narzędziami?
The maintenance shed looks promising. Maybe there's some spare parts left.
Nie, przepraszam, my jesteśmy tu, a maintenance to jest gdzie indziej, okej. Strasznie to jest kręcące. No tak, i teraz jak zrobimy co? Jak zrobimy w ten sposób. A jeszcze chcę coś zobaczyć, to znaczy, czy jeżeli zobaczymy, czy to się pali, czy to już się zostanie, zostanie zapalone, czy jak przelecimy dalej, to się zamknie. O, tak, mamy to. No dobra, i teraz zobaczmy, jak to poleci dalej, czy to się zga- czy to zgaśnie. Chyba nie. Nie, zgasło, dobra. To dziwne, bo drzwi na przykład zostały otwarte. Ale teraz powinno to być gdzieś uniesione, tak? Chyba że właśnie o to chodzi, że to trzeba unieść właśnie poprzez uruchomienie tego. Dobra, kumam. Camp B. A, pojedźmy tą drezyną. Nie, to dobrze było, jedziemy. Fajne właśnie, jakby ta gra cała była tak skonstruowana. Jezu. Jest maintenance shed.
Stick to the light, buddy. Should be safer this way.
Musimy się trzymać światła.
Getting off, buddy.
Dobra. Pies, no gdzie to jest? Piesek, możesz mi... Zabiłem jakiegoś potwora. Czyli światłem atakujemy te potwory. Już? Tak, już. Okej. Dziwne te potwory. Pierwszy zawał. Nie. Nie, nie jest jakoś straszna ta gra bardzo.
God. I'm so sorry.
A czemu so sorry? Ma jakąś przeszłość dziwną, ale ja jej nie rozumiem. Kto to jest? Szergiusz. Byle nie górski. Najfajniejsze jest to, że możemy gdzieś zboczyć z tego lasu. Ale powiem wam, bardzo ładnie jest ukryta. Jeżeli nawet jest jakaś liniowość, to bardzo ładnie jest ukryta. Naprawdę. Cały czas masz wrażenie, jakbyś mógł wszędzie sobie chodzić. Obóz B, musimy tam dotrzeć, rozumiem. Steam Donkey Camp B. Ta, musimy iść do Camp B.
Looks like we won't be getting in through here.
Pewnie się przedostaniemy tylko dopiero wtedy, kiedy znajdziemy kasetę, co? No dobra, no to tam chyba się nie dostaniemy nigdzie. Czyli w zasadzie po tu był. Tędy wejdziesz na bank, pies. No tu możesz wyjść, widzisz, piesek.
Go get it!
Co to jest w ogóle? A, to jest jakiś ciśnieniomierz, coś tam. Jeszcze jeden, czyli coś musimy jeszcze przynieść takiego. Dobra, no to tu chyba chodziło o to, jak rozumiem. Tak? No to jedziemy dalej do Camp B. Ta cała choroba, o której mówili na początku, to jest właśnie choroba wynikająca z jego przeszłości wojennej. A ten szeryf mu pomaga może dlatego, bo to był jakiś jego kolega z wojska. Ale coś tam było wcześniej mówione o jakimś chłopcu, że ktoś tam przyszedł, zastrzelił. Ja już kur... nie wiem, tak szczerze powiedziawszy. Jadymy dalej. Tam znowu widać miejsce, gdzie będziemy mogli zapalić. Stop. A tam dalej, dokąd jedzieć, to ja, dokąd mamy jechać, to nie wiem.
Let's go, boys.
Szybko, bo zaraz przyjdą diabły. Zaś walka chyba, tak? Pies, pokaż, gdzie są diabły. Nie wiem, bo ten pies tańcuje. Jeszcze jeden, tak? Czy... Już, dobra. Chodź, pies, idziemy. Moment. Dobrze idziemy? Dobrze idziemy. Chodź, czym się blisko, pies. Oho. Je mnie prąd?
Fuses. Go figure. We can't take it out with her.
Ała. No, <laughs> tak myślałem.
It won't work. The fuse is missing. Worst case scenario, we go in blind.
Co ty nie powiesz? Chuj, będziemy się wracać. Zobaczmy. To jest bezpiecznik.
Well, hello there.
No to dobra. To easy peasy, jak to się mówi. Dobra. No a co to są za rzeczy tu? O! Traumatyczny do trzy na dzień sugestywny koszmar ocenie emocjonalnej, racjonalnej agresji do
I tak bez przerwy.
Okej, ale tu chodzi o rodzice, tak? Pacjent został przeprowadzony przez rodziców, więc to chyba nie dotyczy nas, albo dotyczy nas, ale z jakiegoś dawnego, bardzo dawnego wydarzenia z przeszłości, jeszcze z dzieciństwa. No chyba że jesteśmy Arabem i braliśmy udział w wojnie w Bagdadzie, <laughs> czy coś. Nie mam pojęcia. No jest to intrygujące, nie powiem. Natomiast brakuje tu faktycznie takiego czynnika, który by powodował strach. Co to jest? Kolejna lalka. Bo te całe den, den, enty, czy co to jest, to tak średnio to jest straszne. Miała być czarownica, a jakieś kurwa patyczaki biegają. Panie, daj pan spokój.
One is barely holding up. Let's see if there's anything to salvage. This should do it.
Okej, mamy zawór. No i co, i to już wystarczy, czy coś jeszcze mam znaleźć? Ciężko stwierdzić. Tu coś jest. Witam. Kolejny nieśmiertelnik.
You
No dobrze, no to ja rozumiem, że mamy wszystko, tak? Mam zawór, mam coś tam. O.
Creepy.
Jack. I to są chyba, może to są nazwy tych właśnie żołnierzy, którzy zginęli. Możemy zobaczyć jeszcze, co jest dalej. Może nie będziemy tam jechać, albo w sumie ma pan recht. Aha, i to musimy, jak rozumiem, przemienić, żebyśmy jechali prosto.
Czy tam bardziej w lewo nawet. Ale jak w lewo? Zobaczmy, dokąd nas powiedzie, po, powiezie. No jak? Powiedziałem w lewo. Nie no, powinno być dobrze. Daj gazu, tak. Panie, patrz pantera. Jadymy. No. Żeśmy byli na złych torach po prostu.
Szyny, szyny były złe, a podwozie, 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 podwozie też było złe.
Dokąd nas to dowiezie, nie wiem, ale podejrzewam, że może do czegoś ważnego. Bez tego, ale my stąd chyba w ogóle przyjeżdżaliśmy. Mi się wydaje, dobra, wiem, to będzie koło. Zobaczymy, jak nas to dowiezie z powrotem tam, gdzieśmy zaczynali, to znaczy, że... Tak, Sawmill, dokładnie. Dobra, czyli to jest cała taka pętla. Tu się musimy wycofać. Także cofnij trochę. No dobrze, a więc tak. Tu mamy to, tu mamy to. No to chyba wszystko, tak? Czyli teraz kamera. Dobra. Teraz to ma być na zielonym.
Wiesz co, jełopie? Kup se sznurek albo odkręć kurek.
No, a czy to już to ciągnie to? Chyba ciągnie, nie? To drewno. Ta, to przyciąga to drewno. I to chyba sprawiło właśnie, że możemy teraz jechać, gdzie żeśmy mieli jechać. Nie wiem, czy ja mam to jeszcze ciągnąć, czy już jest ok, ale... Dobra, tyle.
And the road's clear.
Ta.
Hop on, buddy. Back on track. Now let's
To jest w ogóle po... że ten typek, mimo tego, że tyle doświadczył już jakichś dziwnych, nadprzyrodzonych rzeczy, to on taki, dobra, dawaj, kochany, mamy plan, tu dalej, musimy złapać tego gnoja. W ogóle tego chłopca już nie ma, nie? O tym chłopcu już nic nie ma gadane. Szeryfa nam zabili. Nic nie wiadomo. Jedziemy. Nie wiemy dokąd, ale jedziemy. Ahoj, przygody. Jest pies? Jest, dobra. Wszystko jest tip-top. Nie, miałbym obawę, że pies wyskoczy, ale... Ty, no byliśmy tu już przed chwilą, nie? Kurwa, mam wrażenie, że to jest miejsce, w którym byliśmy i tam... Dziwne to jest. Dziwnie ten las się przekształca, ale to jest akurat fajne, że masz wrażenie, jakby ten las w niektórych momentach się zamykał i był taką przestrzenią, bo, bo, gdzie nie możesz wybiec dalej, a potem nagle coś odblokowujesz i już spokojnie sobie możesz radzić i jedziesz gdzieś dalej. Oho. No to, a my tu byliśmy nawet. Dobra, Camp A Sawmill. Przecież byliśmy przed chwilą w tartaku. Ale to jest to, dobra, bo my stąd przyszliśmy i to jest nasz sposób, żebyśmy pokonali te całe potwory, co tu były. Rozumiem. Nie bój się, pies, damy radę. Nie wiemy dokładnie, co to jest, ale są to jakieś dziwne... Nie bój się, k***.
Don't let We'll be out of here soon.
Dokładnie. To jest w ogóle ciekawe, że my dalej jedziemy, skoro to jest tak zaje tymi liśćmi.
Gonią nas. Coś wyje... Wow! Oho. No to żeśmy...
No, don't stop now.
Jedź, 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 jedź! Cała naprzód. Ciekawe, co by się stało, jakbym tu zatrzymał, nie? Uwaga! Czym się pies? I właśnie jakby to było takie straszniejsze, no co nas gonią? Krety kur... podlistne. Zaraz nas zrzucą pewnie z tej skarpy, tak? Nie płacz! Nie płacz, piesku, bo tu miejsca brak na twe pieskie łzy.
Just a little further.
Just a little bit farther. Krety, no krety, no. Kretyn i krety. Oho, zaraz będzie... Mam nadzieję, że pies umie pływać. <clears throat> Umie, przepraszam, a nie umie.
Very still.
A masz tego psa, czy... No złap go! W ogóle teraz zauważyłem, żeby się nazywam Ellis, prawie jak Elvis, nie? Jest pies? Jest, żyje, to najważniejsze. No i jedziemy. Czegoż czekasz? Fajno. A, zepsuło się, tak? Halo. O, dobra, ale mamy sygnał znowu. Fajnie. No, powiem wam, że w horrorach niesamowicie istotny jest dobry soundtrack. I tutaj mi tego trochę brakuje niestety jednak. A szkoda wielka. Patrz. O, jest o wiedźmie.
Jedną z pierwszych ofiar przypisywanych wiedźmie z Blair była pięćdziesięcioletnia Elżbieta Gavin w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku. Wszystko wydarzyło się w trakcie melanżu z okazji żniw. Ela bawiła się w kałuży na Ceglarskiej, gdy, jak twierdzą świadkowie, upiorna butelka wódki wyłoniła się spod wody i zaciągnęła babę do kieliszka. Mimo iż kałuża była tak płytka, że Ela mogłaby nawet nachlana swobodnie czołgać się po jej dnie, jak to ma w zwyczaju. Godności Gawiny nigdy nie odnaleziono. Następnego dnia na powierzchni kałuży unosiły się oleiste zlepki patyków, kształtem przypominające skrzydełka skurczaka.
No i tu jest dopiero pierwsza wzmianka o tej wiedźmie, nie? A cały czas nam się objawiają jakieś patyki. No i bądź tu mądry. Wydaje mi się, że tutaj też jakby zrozumienie tej gry w bardzo dużej mierze zależy od tego, jak się gra. Czyli czy znajdujesz te rzeczy, czy nie. Oho, dzwoni zaś babsko, halo. No co jest?
Yeah, no, no, it's nothing. Uh, and everything. Yeah, I know I'm not making any sense right now, but that's the thing.
Muszę sobie zobaczyć ten film, bo ja nie widziałem też Blair Witch Project oryginalnego, więc...
I, I see things and I don't even know if they're real or not. I, I, I don't know which is worse.
Piesek. Do p*** ty dzwonisz do mnie, babo? No już ostatnio żeśmy gadali, że nie chcesz, to nie dzwoń do mnie. No po co ty jej potrzebujesz? Weź się rozłącz.
You need help, Ellis.
I tried to be there for you. I really did.
Dobra, jeszcze babsko będzie mi tu truć dupsko.
Going deeper and deeper.
Typowe babsko. Rozłącz się już. Niech ona się zajmie sobą, ty sobą i już.
I won't let you drag me down.
Pa, pociągniesz mnie na dno. No, bezczelna szmaciura.
God damn it. Okay, I'm sorry.
Przepraszam, <laughs> to jest, podoba mi się strasznie ten, ta, ta, ta logika. Jeżeli baba mówi, że zaraz z tobą zerwie i pociągasz mnie na dno, no to co robimy? Rozłączamy się. <laughs> Zadzwonię za chwilę. Pa, pa. Co kolejny k***a? Tartak, jaba, diba, raz, dwa, trzy. I kolejny etap. W momencie, kiedy przeskakujemy coś takiego, to wiem, że już nie wrócimy do poprzedniego etapu. Gdzie ten pies?
Come here, boy.
<gasps> Został na górze? Nie. Kurwa, został. I co teraz? No jak sam będę? O, niedobrze.
This is it. The place we were looking for.
No ale jestem bez psa.
Come here, boy.
Jesteś, no, całe szczęście. Kajmy som. To jest ten właściwy sawmill chyba w takim razie. Tamte poprzednie to były jakieś tylko posterunki. Okej, uwaga, chyba będzie kolejna walka z diabłami. Czy nie? Jest okej? Nie, no jest okej. No dobry. Co my tu mamy? Przeszukajmy tę lokację. Co to? Laleczka. Ładna. Ten, sranie w banie, łopaty. Fajnie. Piesek dyszący. To znaczy, że fajnie, że żyje. Co my tu mamy?
Not abandoned. Someone lives here.
Ktoś tutaj mieszka. Może ten morderca. Rafael.
Koń Rafał, koń Rafał, na na ni na ni na, koń Rafał.
Fajna taka chatka. Mógłbym w takiej mieszkać, gdyby nie grasowała w okolicy wiedźma, ale miło. I buciki się suszą. Fajnie się tu urządził. Tu sobie chyba gotuje, czy co? Jest kaseta. Zobaczmy, co tym razem nas czeka. Pościg. Kurde, dynamiczny. <laughs> Okej, to jest, jak rozumiem, jakieś narzędzie, czy co? Czyli to jest kamera należąca do tego psychopaty, jak rozumiem. I tu pewnie będzie otwarte drzwi, otwarte te. Okej. Tak, są otw- Oho, jest niebezpieczeństwo. To po tu wchodzimy? Ty. Ja mam w es em esie, rozumiesz, ustawiony ten. Tylko ciekawe, czy to będzie to. Nagroda. Zapamiętajcie. Tak, coś z nie? No tak, to było do tego bunkra jednego, a tu już takiego kurde już nie dostanę.
Takiego błotnika już nie dostanę.
Wejdź, to wyłącz ten telefon. Je... Coś słyszę. No, a może ty tu wejdziesz, pies, czy ja sam mam tu wejść? Fajne rzeczy, tylko nie da się o nich poczytać niestety. Szkoda, bo tu są jakieś zaznaczenia, a pewnie o tej wiedźmie. Może ten chłop jej poszukuje? Aha, takie... Okej. trzy, trzy, dwa, cztery to chyba będzie.
Creepy.
Barbara.
Widziałem to. To nie wiedźma ani żaden potwór, lecz człowiek. Człowiek odziany w skórę zdjętą z innej osoby. Widział mnie, a teraz nadchodzi.
Carver. Czy tutaj mieszka jeszcze ktoś inny, bo ten gość odziany w czyjąś skórę to był ten morderca, co trzymał kamerę chyba. Kur... dziwne to jest. Dużo jest tutaj wątków strasznie. Nic się nie wyjaśnia. Trochę mi tego brakuje, bo troszkę żeśmy zatracili pierwotny cel tej wyprawy, <laughs> czyli tego chłopca, nie? Już w tego chłopca. Ile tam było? trzy trzy dwa cztery zdaje się, nie? Ta. Tak żałuję tamtego, yy, tak bardzo żałuję tamtego bunkra. Kurde, ale naprawdę to się tak strasznie szybko, tam nawet nie było możliwości wrócić, no. Coś słychać.
Huh?
Ja tam nie idę. Może znajdę coś innego? Tu. Tak jakby kogoś przytrzymywał przy życiu. Ech, chyba muszę tam pójść jednak. Nie przestraszcie się, dobra? Nie ma nogi!
Jako młody chłopiec chciał zostać tancerzem, ale w wieku dwunastu lat stracił nogi.
Odcięli? To wygląda, jakby ją ktoś odciął czy odgryzł. Ciekawe. Ciekawe, kto to jest.
Let me just...
Nieśmiertelnik.
What?
I co, znowu ta wojna?
Jesus Christ! What the fuck just happened?
Kto to jest? Czy to nie jest ten szeryf? Nie.
We didn't have a chance. The saw went right
A piła go wie... Ale co to jest? Pracownik tartaku. A mnie się to wyobra- wyobraziłem sobie szpital wojenny pewnie. I stąd ta noga, pewnie ją granat urwał. Czy to jest czerwone? Czy to jest zwykłe? Nie widziałem koloru tego. A, to jest ten gość, yy, którego potem... Okej, tutaj chodzi piła, więc pewnie ją trzeba będzie włączyć. I dlatego w tą piłę... Okej. Rozumiemy. Są dwie rzeczy. Jedne było, jak otwarły się drzwi, a drugie było, jak chodziła piła. Włączmy piłę. Zobaczymy po chuj, ale włączmy. No idzie ta piła. O, działa. Nie wiem po co, ale włączyłem. Przeszukajmy to miejsce. Tam coś jest? Ty, to się chyba zbagowało, nie? Ta. <laughs> Tak. <laughs> O Boziu. Dobra. Dobrze, tam się to zbagowało. To chyba byłem ja, po prostu moja skórka i ten facet. To chyba tam tego nie powinno być. Ale po co ja to włączyłem?
Nie wiem.
On jakby otworzył drzwi, nie? Tylko że on jakby... Od... A, on je stąd otworzył.
I tu wszedł, i tu strzelał, rozumiem. Okej, to chyba to chodziło o to, żeby uruchomić tę piłę w takim razie. I tam coś na dole pewnie się teraz odblokuje, czy co? Chyba tak, zobaczmy. No tak, to się kręci. No ale co to nam daje? No tam byliśmy, prawda? Tak. Tu jak rozumiem na tyłach nic nie ma. Czy ja mam po tym przejść? No nie mogę. No nie rozumiem. Nie no, mieliśmy chyba otworzyć to. Dobra, nie wiem co się dzieje. Jakieś pomysły, kochani? Tu są... A, na końcu są drzwi. No tylko gdzie są te drzwi?
Odpierdala la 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 mi. Widzę tyle drzwi, nie wiem, które wybrać z nich.
To nie są te drzwi? Nie, to jest w ogóle nie ta kaseta. Nie, nie rozumiem. Tu się wychodzi? Nie wiem. Czy ja mam stąd już w ogóle po prostu jechać? No nie no, tutaj po to, po coś tu byliśmy, po coś ta kaseta jest. No to ja nie wiem. Mam stąd wyjść? Wow! Ale głupie. Kim ty jesteś, człowieku?
It's you. You killed Lanning!
Oddaj psa.
You see her? What? When you looked into their eyes, did you see her? Where's Peter? What have you done to him? It's not time yet. He awaits. Stop messing with me or... Or what? You kill me. Killing is always the solution, isn't it? You're far too weak, too scared. Your hands are trembling <laughs> even now.
Co on mi chce zrobić teraz?
I próbowałem w niego wejść i miałem na początku dosyć duży problem, bo miał strasznie ciasną dupę. Kiedyś też taką miałem dawno temu.
Nie widzicie, to, to jest takie niby ma być straszne, ale nie jest straszne. Ta muzyka się nie zmieniła w ogóle. Ani tu żadnego podkreślenia, ani, tej, ani tego jak nas ciągnie, ani nic. Ciekawe, czy jesteśmy już daleko. Aż sprawdzę.
What are you doing here, Private?
Siedzę na dupie.
Me, sir.
What was?
Elijah Five. I was the point man, sir.
What are you trying to say, soldier?
I led those men into the ambush, sir.
No to, to już to rozumiem.
Nine injured, six dead, six grieving, nine orphan children, one negligent soldier.
Jest dziesięć jakby... Nie, czternaście rozdziałów. Nie, siedemnaście rozdziałów. No, no zjebałem, rozumiem, ale...
You should have been court-martialed.
A w którym my jesteśmy w takim razie chapterze?
I couldn't stay. Not after that.
It wasn't your fault, Ellis.
Easy. So easy. Oh, you're so weak. I was weak like you once. See this knife? I remember holding it against my wrist, pressing it deeper and deeper, wanting to end it all, to silence the voices. Weak. Pathetic.
Psa mi proszę oddać.
I should have listened from the start. That's what set me free. You'll understand soon enough.
Nie, my jesteśmy już na końcu, kochani.